Hej, witajcie, z tej strony Szyszka. W dzisiejszym materiale porozmawiamy sobie o kolejnym opisanym dinozaurze w tym roku. Także zapraszam Was z miłą chęcią do oglądania.
Poważka, ja wam zaraz wszystko... Poczekaj. Hej, a co to? Przysunia, ja nie mogę, niebo w gębie!
MBIRESAUR RAATHI jest wczesnym zauropodomorfem, którego szczątki zostały odkryte w Afryce. Skamieniałości są datowane na późnotriasowe piętrokarnik, który trwał od około dwustu trzydziestu siedmiu do dwustu dwudziestu siedmiu milionów lat temu. Pozostałości po tym zwierzęciu zostały znalezione w Zimbabwe w formacji Pebble Arkose. Skamieniałości zostały odkryte podczas dwóch wykopalisk, które miały miejsce w dwa tysiące siedemnastym oraz w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Zostały znalezione przez studenta Virginia Tech oraz przez paleontologów, w tym Christophera Griffina. Praca na temat nowego gatunku, której autorami są wcześniej wspomniani paleontolodzy, została opublikowana trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Holotyp o numerze katalogowym N H M Z dwa tysiące dwieście dwadzieścia dwa składa się z niemal kompletnego szkieletu. Nazwa rodzajowa nawiązuje do dystryktu Mbire, który jest podpodziałem administracyjnym Zimbabwe. To jest coś na zasadzie powiatu w tym państwie. Nazwa gatunkowa Raathi honoruje Michaela Raffa za jego wkład w paleontologię na obszarze południowej Afryki. MBIRESAUR był małym dwunożnym zauropodomorfem, który szacunkowo osiągał około trzydzieści kilogramów i około metr wysokości. Charakteryzował się małą głową, długą szyją oraz zębami, które wskazują na wszystkożerność zwierzęcia. Zęby są lekko pochylone oraz posiadały drobne ząbkowania po obu krawędziach.
MBIRESAUR żył kiedyś na superkontynencie Pangea. Na tym obszarze panował wilgotny klimat. MBIRESAUR jest jednym z pierwszych dinozaurów, które pojawiły się na naszej planecie. Trias był początkiem ery dinozaurów, dlatego nie były one w tym okresie zbyt liczne. MBIRESAUR jest bazalnym zauropodomorfem, który osiągał niewielkie rozmiary. Żył w późnym Triasie, a prawie kompletny szkielet tego zwierzęcia został znaleziony w Zimbabwe. Jest jednym z pierwszych dinozaurów, które stąpały kiedyś po naszej planecie. Także to by było wszystko w tym materiale. Jeżeli materiał Wam się spodobał, możecie śmiało zostawić łapkę w górę. Także to był kanał Szyszka, życzę Wam miłego dnia, trzymajcie się, cześć.